Witam was bardzo serdecznie, nazywam się Maciek Makuła, gra nazywa się Binary Domain w wersji demo i to jest świeżynka na PC, ja to od razu podkreślę, bo pewnie kilkadziesiąt osób mi zarzuci, że mówię, nazywam coś nowością, tymczasem to już wyszło. Więc Binary Domain wyszło na konsolę, tymczasem dopiero teraz możemy sobie je sprawdzić na PC i to w takiej wersji demonstracyjnej. Konsolowcy już przeszli, my jeszcze nie. Nie wiadomo, czy ktoś będzie chciał. Mnie ta produkcja zaintrygowała z kilku powodów. Pierwszym jest motyw fabularny. To zresztą wam pokażę taki przerywnik.
おい、急に何なんだ。話してくれ。俺はどうする気だ。
ああ？こいつ自分の正体が分かってねえのか。そのようで。おい、俺の目見ろ。よーく見るんだ。
なんだこれは。嘘だろ。
<laughs> 自分の立場が分かったか。
No i jak widzieliście, on budzi miłe skojarzenia z Ghost in the Shell i ogólnie na przykład filmem drugi Renesans Animatrixów. Może podpisy włączyć, komunikację głosową wyłączyć, bo to jeszcze poprawiam drobne rzeczy. Ma fajną fabułę, odpowiada za nią koleś, który zrobił, już głównym projektantem tej gry był gość, nie pamiętam nazwiska, bo to Japończyk, ale on zrobił serię Yakuza, więc coś bardzo zacnego. No i co? Zobaczcie, z czym to się je w praktyce. Na poziomie przedostatnim, bo ostatniego nie mamy.
Right. We split into two teams from here onwards. One in the front, one bringing up the rear. At least one team makes it through should the worst happen.
Yeah, well, I don't like hanging back, so I'll take point.
Might I remind you that I'm in command here? Not that I expect pulling rank would benefit your attitude. So, who do you fancy for your team, Sergeant?
Więc przerywniki i gra aktorska jest bardzo, bardzo fajna. Oczywiście musimy, jeśli się przełknie to, że postacie są twarde do obrzydliwości, super i tak dalej. Tutaj w ogóle, jak mówię, ja tutaj mówię wszystko, co mówię, to są moje domysły. Każdy może to zweryfikować, kto grał. Natomiast mi się wydaje, że motyw będzie fajny z tego względu, że tutaj, tak jak w takiej grze The Thing, będziemy musieli dbać o to, by zespół był ze sobą dobrze zgrany, w sensie tamten współczynnik zaufania był duży, bo możemy mieć podejrzenia, że ktoś tu jest maszyną i nie chodzi o ekspres kuchenny, suchar zaliczony.
Oczywiście biorę zawsze do zespołu laski.
All right, you go ahead. Radio us when you reach the contact location.
No problem. What if we run into scrapheads?
Shoot them. That's what you Yanks are best at, isn't it?
You know, Charlie, maybe I could get to like you after all.
Tymczasem świat jest oklepany, ale fajny. Mamy oczywiście, była wielka katastrofa, że zalało, bo globalne ocieplenie. Pobudowali miasta, które są tak ładnie tutaj rozmieszczone na jakichś tam wysokościach i musieli zatrudnić roboty, bo już nikt nie chciał pracować, jak się Chińczycy wzbogacili, tak sobie zakładam. No więc wziąłem moje dziewczyny i ruszamy. Tu będzie fajna uwaga z ich strony w ogóle.
Say, Dan, can I ask you a question? Why did you put together this team? Why the three of us?
That's easy. He's got sleaze on his mind. Isn't that right?
O, i tutaj w tych momentach myślałem, że to będzie bajer, bo jest komunikacja głosowa, ale okazuje się, że wybór jest tragicznie mały, więc ja oczywiście się zgadzam, wybrałem, bo chcę mieć laski w drużynie.
I knew it. What an asshole.
Really? I prefer a man at least be upfront about what he wants than lie to keep me happy.
Wow, you're aiming real high.
W każdym razie, ze złych rzeczy, bo ogólnie, jak mówię, grę śledziłem, myślałem, że to będzie nie wiadomo co, tylko tymczasem okazuje się, że to jest, jak widzicie, takie Gearsy w Japonii dla odmiany, z chudszymi trochę
Surveillance bots. Who are they looking for, you think?
That's our route there.
bohaterami niż tam pudzianowscy, którzy grali w pierwowzorze i z robotami w tle.
Let's be careful.
Cóż to jest w ogóle? Ahaha, zestaw do naprawy. Automaszyny, a nanomaszyny, przepraszam, i tak dalej. Coś tam robią, ja średnio tu się angażuję w ten. Co mi się bardzo więc spodoba, to jest animacja, gra aktorska i to wszystko. Oczywiście jeśli przełknie się totalną kiczowatość tego wszystkiego, też nie totalną, no ten styl jest ładny, Japończycy mimo wszystko ładne gry robią. Jest wielki kryzys gier japońskich, bo niedawno nie wysmażyli niczego ciekawego. Niech ktoś wymieni jakiś japoński RPG, który ostatnio podbiło serca milionów. No ale mimo wszystko robi, więc ja tu sobie jeszcze zupgrade'uję broń. Jak widzicie, w Japonii, w Tokio można kupić na każdym kroku spluwy i sobie je spokojnie ulepszać. Na przykład tutaj podniosę co? Może celność. O. I chyba styknie, bo więcej hajsu nie mam. I ruszam w bój. Więc ciekaw jestem, co z tego wyszło. Jak śledziłem, no recenzje nie, bo one już nie są miarodajne, ale opinie graczy, to właśnie im się to jakoś, nie wiem, no są mieszane uczucia. Aż z chęcią to sam sprawdzę, głównie dla tej fabuły, która zapowiada się ciekawa.
Assault mechs ahead. They haven't noticed us yet.
Okej, tutaj moja pani snajper widzi, że są w super odległości roboty i może snajpować.
I think I can snipe them from here. Do I have permission, Dan?
No masz, te 2 metry są od nas, snajpuj.
<laughs> Time for me to shine.
Time for you to shine. Tak, świeć moje słoneczko. Tymczasem my walczymy ze zbuntowanymi pralkami, golarkami, kosiarkami.
We've got company, and they look tough.
Oni tutaj fajnie zrywają. Zwróćcie uwagę na to, jak się gość porusza.
Stay alert.
To jest fajne. To oczywiście nie jest żadne algorytmiczne cudo, ale wygląda nieźle.
Ach, pięknie się wkopałem.
Dan, are you all right? Do you need my help?
Jeśli się ginie, to zobaczcie, co się stanie. Można prosić, mamy oczywiście ilość tam tych apteczek.
Please, try to be careful. If you die, then we're all in a pickle.
Wbijamy sobie albo sami, albo wrzynają nam je w klatkę nasi pomocnicy. No i to jest chyba tyle. Dobra, tam jest ich dużo, więc niech się rozerwią. No i tyle, jeśli chodzi o roboty. One strasznie śmiesznie, w sensie pozytywnie reagują, kiedy im się strzela heady, bo no to cóż, robot poradzi sobie bez głowy, tylko nie będzie widział. I to jest przyczyną wielu przyjemnych... O, oczywiście jeśli mu się rozłupie pancerzyk najpierw. No, robot, robot, pokaż głowę, proszę cię. Czy dostał heada? Niestety nie. Zdrowie odnawia się oprócz tego samo, więc... No widzicie, jak to stanie, jak ta rozgrywka przebiega. Dla osób, które są już znudzone tego typu Gearsami.
Even a bit much for me.
Ja niestety w trójkę na przykład nie grałem, więc strasznie żałuję i troszeczkę się stęskniłem za tego typu strzelankami. Jest spoko. O, siadł head, ale chyba widzę, że to jest head na amen.
You're our knight in shining armor.
No. O, dostał w głowę i teraz będzie strzelał gdzie popadnie. Co się głupio sprowadza do tego, że strzela do swoich, no ale trudno. Przeładuj, pokaż, jak ładnie przeładowujesz. Super są te animacje. Pewnie Ireneusz Krosny zajmował się motion capturem, czyli tym przechwytywaniem ruchów.
Let's finish them off quickly.
To jeszcze jeden granat.
Sniper, take cover!
I tyle będzie z naszych robotów. O, chociaż nie, cwane bestie. Ach, ja już tak szafuję tymi granatami.
You're our knight in shining armor.
Okej, snajperka zawsze się przyda. Zobaczmy, jak działa w tej grze, bo przyznam, że to jest mój pierwszy kontakt. O, to był head, tylko niestety zbyt mocno i się rozwaliło. Ech, robot kuchenny padł. Drugi padł. No, za mocno jest jak na moje gusta, no ale już trudno. Te roboty są jakieś tandetne. Chińskie roboty opanowały świat. Może taka jest fabuła. Przeładuj ładnie, chyba że już nie musisz przeładować, jednorazowo to robisz. No i lecimy dalej. Co tu macie w ogóle? A to jest broń robotów. Może być, może być, nie narzekamy. Podnosimy co mamy, krótko mówiąc. No i ja wam tylko pokażę jedną część tego dema, żeby nie psuć, zachęcić do ściągania, bo ona jest taka ciekawsza, w sensie, że tutaj mamy... Ach, rozerwał się w końcu. Tutaj będziemy mieć zaraz taką walkę z bardzo dużym przeciwnikiem. Głowa, głowa, panie.
Dan, you okay?
Ach, no i tak się kończy takie lamienie.
Can I come help?
Ja podejrzewam, że na najwyższym poziomie...
If you can handle yourself, then fine, but don't get careless.
A, bo tu mnie w ogóle jakiś dziad... O, chwycił za nóżkę.
This is even a bit much for me.
Gdzie jest tam moja spluwa rodzinna, którą dostaję z dziada pradziada?
Charlie, come in.
O, tyle.
Więc ja podejrzewam, że ona może rozkręcać się, kiedy grać się będzie z kolegami. O, coś tam jest. Aha, zaatakowałem moją koleżankę z zespołu. No i tutaj gra przypomina, że jest przecież ten współczynnik zaufania, jak ma ci ufać, skoro jej ładujesz w tyłek pociski albo coś gorszego. Okej, jedno się rozpaćkało. Jak widzicie, maszyny nieźle sobie radzą. Latają i w ogóle. Ciekawe, jak to jest uzasadnione fabularnie, że nagle w Tokio jest mnóstwo robotów. Może się po prostu zbuntowały. Ach, snajperkę wywaliłem. A gdzieś tu chyba jest ciężki karabin maszynowy, czy już żem też go stracił z pola widzenia? A straciłem z pola widzenia, zostałem z dwoma syfami. Tam coś jest fajnego. O, ładnie przysiadł. Podobają się te takie typowo japońskie akcenty, bo ktoś normalny tak ląduje jak nie ninja. Nie granat, tylko to. O. A to jest w ogóle wyrzutnia rakiet. To może jeszcze sobie zostawimy, bo zaraz będzie gorąco. Ja to wiem. O. Ajajaj, w ogóle gdzieś tu się zamotałem i gra nie chce mnie wrzucić z powrotem. Więc, ach, nie ma co jej bronić. Niektóre momenty tak śmierdzą topornością, a to jest bardzo wysokobudżetowa produkcja, jak widać. Przeładuj. Przeładowania są na pewno ładne. No i pomimo mojego całego dobrego nastawienia, trochę się nie dziwię jednak temu, że ta gra tak nie zeszła, bo chyba totalnie była klapą finansową, chociaż mogę się mylić, bo tylko sobie szybko obczaiłem, co się podziało na Wikipedii. Skądże ty do mnie strzelasz, robociku? Gdzieżeś ty? No i odwieczne problemy. Czy panie coś w ogóle robią? Co tu się dzieje z tą wodą? Czyżby shadery źle siadły jakoś?
Wait, there's something coming.
Okej, coś nadchodzi i to jest ten fragment, do którego chcę tutaj dojść.
There it is. Grand Lancer. Everyone take cover! Our guns can't penetrate its armor, though.
Fajna woda, tylko dziwne, że się trochę, szkoda, że się trochę buguje.
We're history if we don't think of something.
Okej, tam idzie duże. Robot wyglądający jak jakiś wojownik starożytny z Japonii. No pokaż się. O. No ale starożytny, nie starożytny. Wyrzutnia rakiet zawsze służy.
That thing's armor's peeled off.
Okej, zbroja mu już spadła.
Aim where the armor's gone. Concentrate your fire.
Teraz czas na te granaty, które się przylepiają. No to łap tam. O.
Yeah, up there. We should use that power cable.
O, teraz jak to walka z bossem. Teraz go nieco prądem potraktujemy. Dziwne, że nie ma zabezpieczenia, no ale w końcu te japońskie projekty nie są do końca pewnie tak dobre, jak się wydaje.
Impressive. Another amazing feat by the survivor. Focus your fire where it's
Armor's gone. That should do some damage.
Ach, no dobra. Zbroja mu zeszła wszędzie, więc teraz pozostaje tylko ostrzeliwać. I ta walka jest całkiem sympatyczna, no. Jak to wszystko podsumować? Styl ładny. Postacie fajnie animowane i ogólnie ładnie grające. Natomiast no, ciekawe jak całość. Bo tu niestety no, nic to rewolucyjnego nie pokazuje. Zobaczmy, co tam na górze będzie dobrego. Czy będzie ten ciężki karabin? Tu jest kolejne ulepszenie, ale my sobie go z góry ostrzelamy.
Put more effort into it.
O. Więc demo.
Steady, Blighter. Impressive.
O Boże, znowu mam problemy jakieś. Tutaj gra niestety coś dziwnie współpracuje z myszką.
HQ, can you hear me?
I teraz zauważyłem, że renderuje się w takim śmiesznym okienku. Ciekawi mnie, z czym to jest związane.
We have a stubborn Grand Lancer on our hands.
Ja to w ogóle mam nadzieję potem jakoś wytnę w postprojekcji, ale wiedzcie o tym, że ciekawe rzeczy się tu dzieją.
How can we stop it?
Intelligence office just sent some data on that model.
Nice work, HQ.
Okej, tam moja drużyna dowiaduje się, jak pokonać bestię.
What did you learn?
Ja tutaj na ślepo ostrzelam te głupie roboty. Tu jest w ogóle butla, jak zawsze. Wybuchająca beczka, innymi słowy, więc jeden wybucha z beczką, drugi wybucha z deczką.
The head, and how would you suggest we strike it there?
I został jeszcze duży. No wyłaź już, grubasie. Czy w sensie, daj mi z sobą skończyć.
HQ makes it sound easy.
Oho, ho, ho, ho.
Everyone hear that? We aim for the head.
Okej, celujemy w głowę.
Take out its drive system. Say, Dan, think you can manage a leap from the roof onto its head?
No i teraz pojawia się wielkie finałowe rodeo.
We'll make sure it comes right up to the building.
No.
You wait for the right time to jump on. Now then, you go up to the roof and wait.
Jest motyw taki, że niby dziewczyny odwracają uwagę, a ja skaczę na niego w końcu.
Stand by. Okay, now!
No i teraz balansuję i strzelam. Balansuję i strzelam.
This is it, Dan.
No. Balansowanie, ścinanie, które jest spowodowane nie wiem czemu tym, że się myszka wyjeżdża poza obszar, chyba wreszcie wybucha. No, więc to są krótkie weekendowe wrażenia z dema Binary Domain jednego jej części. Zachęcam do sprawdzenia całego. No i mimo wszystko nadal jestem pozytywnie nastawiony.
Sega.